Naprawdę, czy ten świat to Olsztyn nic więcej się nie liczy?
Historia może 16 już lat temu Władek Katarzyński, dziennikarz, literat, wasz kolega, nasz przyjaciel,
Nasz kolega, tak. Tak.
skontaktował się ze mną, że ma propozycję nawiązania czy założenia zespołu. To jest jego pomysł, Kapela Jakubowa.
Mhm.
Miał kilka tekstów o Olsztynie, dał mi.
Mhm.
Ja trochę nad nim posiedziałem, dobrałem dwie koleżanki, które znaliśmy się z pracy wcześniejszej.
Mhm.
W pierwszym składzie był jeszcze nasz kolega Rysio Aziewicz, który po chyba 3 latach wyjechał do Niemiec, także zmieniliśmy potem na kolegę Józka Polkowskiego.
Tak.
Obecnie już długo gra z nami Stefan Kulawczuk, multiinstrumentalista. I Nie ma jak Olsztyn to była pierwsza nasza jeszcze kaseta.
Kaset.
Kiedyś.
No tak.
Jeszcze były kasety z piosenkami takimi typowymi tematycznie o Olsztynie, Bazarek, Policja Olsztyńska, takie tam były, Zatorze.
Mhm. Ja wyczytałem w alfabecie muzycznym Olsztyna, gdzie były najbardziej znane zespoły wymieniane, tak? Że wasz zespół, wasza kapela jest jedną chyba z nielicznych w Polsce, której repertuar ogranicza się tylko i wyłącznie do miasta, z którego pochodzą, tak?
To nie jest tylko i wyłącznie, absolutnie nie.
To nie jest tylko
Ale przede wszystkim, tak? Tak należy rozumieć.
Bazujemy na tym i jako Kapela Jakubowa, jako zespół olsztyński śpiewamy te piosenki dla tej naszej publiczności.
Mhm.
A nasz repertuar jest wyjątkowo szeroki,
Mhm.
szeroki.
ponieważ od muzyki ludowej, stylizowanej śpiewamy hity różnego
Mhm.
Z kapelą nagraliśmy 5 płyt długogrających, także mamy co grać.
rodzaju.